Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o diecie OXY i o jej produktach. Jak dobrze wiecie, niedawno wróciłam do diety i powiem Wam szczerze, że wróciłam tak naprawdę w odpowiednim momencie, ponieważ OXY wypuściło na rynek nowy produkt, jakim jest OXY Coffee. Dobrze wiecie, że mój intensywny tryb życia wymaga ode mnie tego, żeby pić dobrą, mocną kawę. Jak dobrze wiecie, również uwielbiam bardzo dobrą kawę. No i zapewne tak jak Wy, byłam bardzo sceptycznie nastawiona do niej. Uważałam, że jest to zwykła lura, chwyt marketingowy, niczym mnie nie zaskoczy, zapewne mi nawet nie posmakuje, <laughs> jako że jestem dość wybredna, ale okazało się zupełnie inaczej. Naprawdę yy, ta OXY Coffee spadła mi z nieba. Wyobraźcie sobie, że yy, jest tutaj załączona taka miareczka i wystarczy zrobić kawę z takiej jednej płaskiej miarki, taka jedna płaska miareczka, żeby mieć energię na cały dzień. A to wszystko dlatego, że kawa składa się z trzech rodzajów kaw. Jest to arabika z Etiopii, jest to robusta i kawa zielona, także mega doładowanie. Dodatkowo w składzie mamy siedem ziół, które w ogóle nie czuć, a mega wspomagają proces oczyszczania organizmu z wody. Posiada również dwa razy więcej kofeiny niżeli jak energetyk, a to wszystko dzięki guaranie. No i co najważniejsze, kawa w swoim składzie ma bardzo dużo magnezu i witamin z grupy B. A co za tym idzie, normalna kawa wypłukuje magnez, a ta go uzupełnia, czyli tak naprawdę same superlatywy. Ja gdzieś w tej filmiku na dole wkleję link, który przekieruje Was na stronę OXY, gdzie będziecie mogli zakupić taką kawę i podzielić się ze mną wrażeniami. Jestem przekonana, że nigdy w życiu nie zamienicie tej kawy na żadną inną, jeżeli raz jej spróbujecie, a dodatkowo zauważycie efekty w odchudzaniu i w tym, że poprawia się nie tylko Wasza koncentracja, że kawa pozytywnie wpływa na Wasze takie doładowanie codzienne, ale również wspomaga proces odchudzania. Jestem przekonana, że nie zamienicie jej na żadną inną i będziecie bardzo zadowoleni. Także serdecznie Was zachęcam do spróbowania. Ja zabieram się za wypicie przepysznej kawy. Naprawdę oszalejecie. Ja oszalałam, Wy też oszalejecie. Koniecznie dzielcie, dzielcie się ze mną Waszymi doświadczeniami. Ja na bieżąco staram się Was informować o tym, ile zrzuciłam <laughs> i jak mi idzie, i liczę na to, że Wy również ze mną się tym podzielicie.